Irlandczycy się cieszyli, Szkoci się cieszyli, czyli coś już nie gra, prawda? Za dużo ludzi się cieszy, a miejsc jest tylko dwa, trzecie to wiadomo, to jest inna droga. Powiem szczerze, że trzeba grać, jest to grupa dość ciekawa. Wydaje mi się, że generalnie, że my chyba wolimy grać, nasze szanse na pewno będziemy grali z Irlandią i ze Szkocją. Wydaje mi się, że my drużyny siłowe chyba trochę bardziej znosimy i lepiej potrafimy z nimi grać niż z drużynami bardzo technicznymi. Także to może być jakiś taki nutka nadziei. Na pewno musimy grać dużo, dużo lepiej. Trochę się śmiać mi chciał, bo na ostatni mecz towarzyski zagraliśmy z Irlandią. Dwa następne gramy ze Szkocją i e, z Niemcami. Już tam i Gordon Strachan mówił, czy, czy możemy zagrać e, stare gwiazdy, prawda, w meczu piątego mana, ale tak nie będzie, bo wiadomo, taki mecz towarzyski to też daje duży, duży jakiś obraz. No, no co, trzeba grać. No. Na pewno nie jesteśmy ani zmartwieni, ani zadowoleni, bo jak to się mówi, nikt się nie położy, mecze są ciekawe, gramy z Gibraltarem, który na pewno jest w sytuacji takiej, że wszystkim odda, odda punkty. Georgia jest drużyną niebezpieczną, bo jest to drużyna niebezpieczna na swoim terenie i trzeba być bardzo uważnym, także wszystko się sprowadza do czterech meczy, prawda, z Irlandią, ze Szkocją i z Niemcami.
Proszę mi powiedzieć, mecze ze Szkocją i z Niemcami nie są zagrożone. Rozegramy tak czy inaczej te mecze towarzyskie.
No, jeśli chodzi o nas, to my nie mamy żadnych, y, żadnych problemów i tutaj już wymieniłem poglądy takie szybkie, to Szkoci absolutnie nie mają nic przeciwko temu, tak samo wydaje mi się Niemcy, tym bardziej, że jest to mecz, który jest grany w celach dobroczynnych, także nie, nie wydaje mi się, żeby tu były jakieś problemy. Na pewno szanse, na pewno szanse są, natomiast cieszę się, że gramy z Niemcami. No. Będziemy mieli trzy okazje, żeby ich pokonać. W towarzyskim meczu i dwóch mistrzowskich. Nigdy się to nie udało. Stare polskie powiedzenie mówi do trzech razy sztuka. Jak się nam teraz nie uda, to się no, nigdy nie uda. No.
W historii nigdy nie wygraliśmy z Niemcami.
Ale tak się zdarza. Będziemy grali w przeciągu, może się okazać, że gramy mecz na jesień, bo za godzinę będziemy znali, jaki jest rozkład jazdy, prawda? Czyli może się okazać, że na jesień, że zagramy w maju i na jesień już z Niemcami, no to będzie ciekawa konfrontacja.
Bo jak tak losowaliśmy te grupy, tak patrzyliśmy na to, to co F się marzyła z tą Grecją.
Zostawmy marzenia, bo wiadomo, że, że, że jakby ktoś sobie wymarzył grupę, grupę marzeń, to by tam jakoś te klocuszki poustawiał. Ja myślę, że tylko i wyłącznie mm, Gruzja jest taką wielką niewiadomą, bo to jest drużyna, która u siebie może naprzykrzyć każdemu e, skóry i to jest, to jest ekipa, która już nie raz historycznie pokazywała nam Polakom, ja osobiście tam przegrałem trzy zero, że u siebie jest groźna. E, Natomiast inne drużyny, no oprócz oczywiście Niemców, która jest, jest to ekipa no, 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 światowego formatu, inne drużyny, futbol wyspiarski, futbol, który nam teoretycznie leży. Nie patrzmy na ostatnie wyniki, bo te wyniki z Irlandią akurat były nieszczególne, ale ja uważam, że i ze Szkocją, i z Irlandią Jesteśmy w stanie powalczyć, jesteśmy w stanie zdecydowanie zająć drugie miejsce w grupie, to, które premiuje bezpośrednim awansem.
Można powiedzieć, że z doboru sparring partnerów to się należy piątka, bo tam zdaje się, że sztab szkoleniowy miał dużo pracy, to trochę odejdzie w analizie rywala.
<laughs> Tak, no to jest paradoks, że akurat tak się ułożyło, ale to może być plus, również dlatego, że jeżeli byśmy wygrali na przykład ze Szkocją u siebie, no to jakaś taka drobna przewaga psychologiczna by była. Ja bym się tutaj absolutnie nie, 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 nie zagłębiał zbyt w stosunku do tego, co, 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 co się dzieje, że my mamy grać za chwileczkę ze Szkocją, a później gramy, gramy, gramy z Niemcami, no bo, bo to dzisiaj się gra z wszystkimi praktycznie, praktycznie na okrągło, także, także musimy wygrywać, musimy być drużyną i mam nadzieję, że po okresie jakiejś takiej posłuchy polska reprezentacyjna piłka wróci na arenę.
Już na pewno nie można powiedzieć, że to będą łatwe, łatwe mecze, bo jak sobie na przykład przypomnimy mecz z Irlandią z Poznania, to okej, to był rywal do pokonania, ale w lutym dwa tysiące trzynastego też graliśmy w Dublinie z Irlandią, no i pokazali nam miejsce w szeregu, bardzo wyraźnie wygrali.
Tak, nikt nie powiedział, że to są drużyny, które, które przejdziemy sobie spacerkiem, natomiast jeżeli mamy ocenić przeciwników grupowych, no to zdecydowanie trzeba powiedzieć, że te drużyny są w naszym zasięgu i przede wszystkim dzisiaj, mając takich piłkarzy, jakich mamy, no, mamy realne, spokojne możliwości, aby powiedzieć, jesteśmy lepsi.
I teraz ostatnie pytanie już, a propos Niemiec, bo Niemcy to jest taka reprezentacja, z którą nigdy nie wygraliśmy w historii. No i pytanie, jeśli nie teraz, skoro są trzy szanse z rzędu, to kiedy?
No tak, no, marzy nam się, aby z takimi reprezentacjami jak Niemcy wygrać, bo to jest top światowy. I tak, mamy trzy próby. Ja bym chciał, aby co najmniej w jednej udało nam się tej o punkty, udało nam się urwać punkcik, bo to będzie, bo to będzie bardzo cenne. Natomiast mecz majowy to jest całkowicie inna, inna sytuacja i oczywiście będziemy grali po to, żeby się jak najlepiej zaprezentować, ale będą nas rozliczały punkty na końcu.
Dziękuję bardzo serdecznie.